Ale od jakiegoś roku, półtora zdecydowanie częściej mówimy nie o jedzeniu, tylko mówimy o uzależnieniu od jedzenia, mówimy o uzależnieniu od węglowodanów przetworzonych i mówimy o emocjach i o relacjach. I główną przeszkodą dla osób w utrzymaniu jakiegokolwiek stylu życia, bo to nie tylko chodzi o odżywianie niskowęglowodanowe, tylko każda zmiana, żeby była utrzymana, jeżeli chodzi o odżywianie, przeszkodą jest uzależnienie od cukru, od chrupiących, pachnących kajzerek, od soczków owocowych, od innych chrupiących rzeczy, które są dla nas głównym i podstawowym narzędziem do obniżania napięcia.
I teraz wiesz, jak wygląda, jaka jest różnica między mózgiem osoby uzależnionej a mózgiem osoby, która nie jest uzależniona. To są dwie, dwa diametralne inne mózgi. I mechanizm w mózgu osoby uzależnionej jest podobnym mechanizmem, który działa w insulinooporności. Bo skoro za dużo insuliny powoduje wycofywanie receptorów insulinowych, to mózg ma za dużo dopaminy, czyli stymulowany kolejnymi bodźcami, bo to komputery, bo telefony, bo przetworzone jedzenie, bo te pyszne smaczki i tak dalej, i tak dalej, reklamy, opakowania, no, no jesteśmy w takim świecie. Im więcej dopaminy, tym więcej receptorów w ośrodku, w układzie nagrody się wycofuje i ten mózg jakby świeci tak jakby mniej.